Dobra, jestem już. Dzisiaj gramy po raz drugi w Doors. Tak, dzisiaj gramy, przechodzimy, o kurde, ała. Sorry, jeśli to było głośno. Staramy się dzisiaj przejść całe. I tak podobno usłyszałem, Że podobno to nie były dwa teraz, że...
Dobra, jestem.
O Boże!
Dzisiaj
Jak się przestraszyłem! Jezus, samego siebie się przestraszył. Podobno to nie jest tak, że to są dwa chaptery, że jest tego pierwsze doorsy i potem są drugie. To tak nie jest. To jest te same doorsy podobno, tylko że zupdate'owane. Podobno tak słyszałem. Ale nie wiem dokładnie, czy to prawda. Lord Bian. Cześć Lord Bian. Pozdrawiam serdecznie. A ja zaraz, dobra, idę, gram sam. Boże, wczoraj to było tak źle, oj, oj, oj. Jak wam dzisiaj, widzowie, minął dzień? Czy dobrze, czy źle? Mi tak średnio bym powiedział. Dobra. Lecimy. Kurde, menedżer zadań mi się odpalił bez żadnego powodu. Dobra, co my tu mamy? Hello. Ile ja mam opóźnienia? 20. A da się to jakoś zmienić? Nie. Nie, na pewno się da. Hello. Nie, nie wiem, jak to się zmienia. Dobra, może nic nie mogę kupić, Boże. Tutaj mamy przewalone. <clears throat> Lecimy. Musimy to przejść. Zbieram, bo chciałbym, tak jak wiecie, potem wczoraj poznaliśmy Jeffa. Po 50. Po figurze. Dobrze, już poznaliśmy Jeffa, więc sobie zbieram, żebyśmy coś u niego mogli chociaż kupić. Przynajmniej tego. Krucyfiks, czy tam jak to się nazywa, krzyż, czy jak to jest, tak jak przed chwilą powiedziałem, krucyfiks nazywany. Ja podobno wiem, że ja chyba nie żebym go po prostu tak nie używał. Ja wiem, że w tym ciemnych pokojach, gdzie tam nas tego, na przykład mnie nas złapało coś na nogę, to tam, żebym trzymał świecę. A podobno jest tak, że tam w tym miejscu no, trzeba, najlepiej aby jakby się, najlepiej jakby się trzymało świecę. Jak świeca zgaśnie, to znaczy, że idzie rush. O, świetnie, ale fajne. Że wtedy coś idzie i ja wtedy chowam się do szafy. Albo używam krucyfiksu, jak nie ma szafy. To już wiem, <clears throat> co tam, to już chyba wiem, co tam trzeba robić. Świecza! Właśnie o tym mówiłem. Kapitan Jack! Czy jak oni tam go nazwali? <clears throat> Ktoś, Lord me.
A, Lordian. Hi, Lordian Brain 000. I don't know. Are you Polish or English? I don't know. Staram się mówić po angielsku, ale nie umiem. <sighs> Dobra. Czego my tutaj szukamy? O! Nie no, geniuszem jestem! Wyłączyłem sobie Robloxa. Chciałem menedżer zadań wyłączyć. Widzowie. Nie wytrzymam. <clears throat> Nie, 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 kurde. Który to był pokój? Przysięgam. Muszę jeszcze raz wejść. Ojej, oj, oj, o! Lord Brien, Lord Bean. Lord Brien 000 me. Trzy osoby? No to ja też jestem z Polski. To możesz po polsku pisać, nie musisz po angielsku. <clears throat> Ja się urodziłem w Polsce, więc idealnie zrozumiem. Myślałem, że tu jest angielski. Ale nie. Ja tu jestem Polaskiem. Ten tytuł to nie było przetłumaczone, to było polski tytuł. Nie było na to przetłumaczone przez YouTube'a, więc wiecie. <clears throat> Jak to nic nie A, bo wyszedłem, dobra, nieważne. Nie wnikam, że tutaj nie ma nic. Dobra, trochę się nie załadowało, więc będziemy mogli przejść. Aha, ale oszustwo, nie ma tam nawet tego, kłódki. Ale mi się lagi robią powoli. O, pojawiła mi się w końcu kłódka. Dobra, zaczynamy od nowa. Chwila, chwila. Wait, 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 wait. Dobra. Czyli co jest grane? A dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Czekaj, to jest pokój drugi. A, musimy też zapamiętywać, zapomniałem prawie. To jest pokój trzeci, żeby nie było tak, że będą podwójne pokoje. Podwójne drzwi będą, że będą dwie drzwi. Jakby to powiedzieć? Będą dwie różne drzwi. Kurde, już prawie się strollowałem. Piąty.
O, Horsey! Nasz ulubiony obraz od dzisiaj. 5. Kurde, prawie... 6? Od kiedy? 7. Pieniążki. 8. 9, 9, 9. Nic tu nie ma? Nie. 10. Zamrygnęło. Jezu, już myślałem, że podwójne drzwi są, ojeju. Jakby był, to by ja bym nie wiem, co zrobił. O, właśnie tego szukałem. Szukajmy całe pokoje. <gasps> Kolejny. Co to jest niby? A, Jezu, myślałem, że to złoto to... A tu! To było 25, dobra. 5. <clears throat> Tutaj nic nie ma, myślałem, że coś tu jest. Nie byłem tu. O, dużo mamy szafek. Ale same puste te szafki. No puste. 5. Nie, 10. 10. 10. Dużo. <clears throat> Chociaż nadal nas nie stać na krucyfiks. Ale ja chcę, żeby nas było stać na krucyfiks i ten klucz taki z czaszką. Czyli musimy mieć równe 500. <clears throat> A bardzo musiał... Nie, ja chcę jeszcze dalej. No dobra, to już wszystko. Idziemy dalej. A nie, jeszcze tu nie otworzymy. Ja chcę wszystko... No właśnie. Ja chcę wszystko otworzyć, bo ja muszę znaleźć... O. Właśnie czegoś takiego szukam. Tu jest kłódka, no. Kurde! Nie działa. Chyba nie ma więcej drzwi. Bo w ciemności ja będę się lepiej się... Kurde! Czekaj, rozejrzę się, czy nic nie ma. Kurde! Ledwo ryzykownie. Kurde, po co ja zapalam? No tak ryzykownie, nie? Dlaczego piszecie mi po angielsku? Hello. I'm Poland. Skoro jest z Polski, to bym mógł pisać po polsku. Byłby się 14, no. Co? Aha!
No 14 to chyba tam, nie? A jakby się zawrócił? Albo nie, nie zawracam się. Dobra, jakby coś zabije, to się zdenerwuję. Oho. Uuu, dobra, stać mnie już na krzyż. Albo na klucz. Tamten klucz. Dobra, jestem blisko. Jak będę cały czas takie coś dostawać, tyle dostawać, to w końcu będzie mnie na to stać, co chcę. Co sobie kupić. No chyba nic raczej nie będę już sobie kupywać. Chwila. Ktoś zostawił lajka, są dwa, świetnie, dziękuję tej osobie. Albo jeśli jest, nie jest, bo rozumiem po angielsku, to powiem thank you. Forgive me like. For my life. Co? Ej, was coś boli. Aha! Czemu ja wcześniej tego nie zobaczyłem? To jest pytanie, czemu ja wcześniej nie zauważyłem, że te drzwi... Aha! Czemu nie mogę otworzyć? Halo! O, naprawiło się. Coś mi się... No halo! Come on! Come on. O co chodzi? Mam lagi? Mój internet boli. Ała, opóźnienie 28 sekund. Widzowie, mam słaby internet znowu, więc może być lekkie lagi. Zaczął się taki trochę słaby internet. Tego mogą być lekkie lagi, więc... Czekaj, bo mam opóźnienie 28? Tak, kurde, kurde. Lecimy. Lezimy. Ile my tego... Kurde. Mam nadzieję... Czekaj, czekaj, chcę coś... Dziękuję. 17. Co? Co? Aha. Świetnie.
Obiecuję, puknę cię. Jak się nie ogarnę. O, dziękuję za zapalniczkę, którą nawet nie wziąłem, tylko sobie naładowałem. Świetnie. No, bardzo ładnie to wygląda. Znowu miałem laga. Ile mam opóźnienia? 28, Boże, ale ja mam opóźnienie. Dobra, lecimy. Czekaj, ile ja mam tego opóźnienia? 28 na mam opóźnienia, ale chyba. Czemu to się świeci? To będzie 19 drzwi. Czemu? Aha! Jest faktycznie nie widziałem. Kurde, jak jakieś dziwne dźwięki słychać przez mikrofon, to ja walę przed słuchawkami. To sorry. 21. Nowe. O nie, po dziwne jaskinie. O, dziękuję, że tak się zrobiło. Zawsze te dziwne dźwięki w lasach mnie przerażają. Nie rozumiem dlaczego. Takie dziwne z dalekich otchłani. Przestałem w ogóle zbierać szufladki, bo się trochę przeraziłem, nie wiem czemu. Zrobiło się trochę 25. 25. 25. Kurde. 27.
Dwie osoby? Czy jedna? Ile jest osób i kto niby jest? Bardzo mnie ciekawi, kto jest. Ale pewnie na pewno ktoś jest, tylko nic nie pisze. 20. Tu szafy nawet nie ma, jest. 29. 30. Kurde, co to było? Ja się przez... Dlaczego? Dlaczego? Nie wiem, dlaczego tak się stało. Czemu on mnie zabił? Nie rozumiem tego. Why? Nie wiem. Ja kończę na razie live, bo tego na razie nikogo na nim nie ma. Niestety. Dlatego ja skończę go. Ja go skończę i może nie wiem, czy może jeszcze dzisiaj zrobię, ale wątpię, więc nie wiem, czy to nie będzie koniec live'a. Kończyć live'a, czy nie kończyć, bo w sumie już nie mam co robić. Jak nikogo na nim nie ma. Nikt na niego nie wszedł. Dobra, jeśli będzie 3 lajki, to tego, to kontynuuję live'a. Jak będą 3 lajki, kontynuuję live'a. Dlatego ja za chwilę wrócę.